Coinsy na każdą platformę, płatność S M S, PaySafeCard oraz przelewem, a także siedem procent coinsów więcej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem przed nami darmowa wersja PESA, PESA, którego możecie pobrać na PlayStation cztery. Oczywiście jeśli macie tylko, e, PlayStation Plus wykupione, to wtedy za darmo możecie takiego PESA sobie pobrać, możecie pograć. To jest MyClub, więc polecam bardzo serdecznie sobie sprawdzić. Pod spodem możecie napisać, czy wam się to podoba, czy nie. Bardzo fajna inicjatywa ze strony PESA i też widziałem, że będą wypuszczać tutaj legendy, więc, e, pisaliście na live, żebym nagrał z tego jakiś fajny odcinek, żebym zobaczył, jak to wygląda. Także wchodzimy, tyle co sobie to pobrałem. Jeszcze nie zakładałem nawet swojej drużyny, więc zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Na razie testowanie połączenia internetowego i powiem wam, że to jest bardzo fajny ruch ze strony PESA i jeśli kiedyś PES byłby darmowy, jedyne metody płatności, jakie by w nim były, to byłyby te mikropłatności, czyli piłki, które będziecie mogli otwierać, to naprawdę to może być zajebista rzecz. Sami wiecie, jak fajny był, e, jak fajna była FIFA też, to darmowa właśnie na peceta. Z tego co wiem, ten P E S na pewno jest na PlayStation, ale nie wiem, czy jest na Xboxie. Z tego co słyszałem, chyba ma być tylko na konsolach. Nie jestem pewien, jeśli coś źle mówię, to mnie poprawcie. Jeśli wiecie więcej, witamy w moim klubie, znaczy w MyClub, może być mój, mój klub. Wybieram sobie swój ulubiony zespół, niech to będzie Real Madryt. Oczywiście nazwę sobie zmieniamy. Nie będzie to Real, będzie to R K S Hufdu. Jak żeby inaczej. Kapitan Bomba się kłania. <laughs> Jakby ktoś pytał, dlaczego R K S Hufdu, no już od trzech lat tak mam, także nie zmieniam tego w ogóle. Eee, R K S. Dobra, to wszystko jest ustawione. Przejdźmy dalej, jestem ciekaw, czy dostaniemy jakąś darmową piłkę albo coś takiego, wypożyczonego piłkarza, bo to też było na początku. I to jest bardzo, to było na początku tamtego PESA chyba. Na razie jeszcze PESA szesnaście pełnej wersji nie będę nagrywał, ale skoro tutaj będzie wszystko za free, dlaczego by tego nie zrobić? Formacja, zobaczmy sobie na tą. cztery, dwa, trzy, jeden, wygląda to tak. Tu mamy innego menadżera. cztery, dwa, trzy, jeden, ale z jednym napastnikiem. Tu mamy dwójkę napastników już. I tu mamy całkiem inne ustawienie. Wiecie co, najbardziej podoba mi się chyba to ze skrzydłowymi. To jest spoko, więc tego sobie wybierzemy. Na razie trener bez, e, bez twarzy, że tak powiem. O, i mamy wypoży-, możemy sobie wypożyczyć zawodnika. Van Persie ma dziewięćdziesiąt overall. Gareth Bale też. Mamy tutaj Thiago Silva, Riberiego, Hazarda, Boatenga. E, ciekawe, czy to jest losowo. Ciekawe, czy ktoś z was na przykład miał Müllera. Nie Müllera, <laughs> tylko Messiego. Jestem ciekaw, jak to wygląda. Kogo my tu wybierzemy? Wiecie co? Chyba jestem skłonny pójść w stronę Aguero. Level trzydzieści, niech będzie Aguero na pięć spotkań, chociaż Tevez jest na sześć. Eden Hazard jest na sześć, a tutaj są już na więcej. A, mamy Sancheza na osiem na przykład.
Hmm, mamy też tam Lukasa, widziałem. A dobra, bierzemy Aguero. Niech będzie Aguero. Zawsze dobry napastnik się przyda. I co dzieje się dalej? Zagram sobie jeden meczyk i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jeśli będzie wam się podobać, możemy jakieś odcinki wrzucić, nie ma problemu. Można na live też się pobawić. Jakoś nie będę robił specjalnie serii chyba z PESA w tym roku. Aczkolwiek piłki pootwierać zawsze będzie spoko i można sobie pograć kilka spotkań po prostu, żeby wychillować. Miałem już kupować, miałem kupować PESA tego na toty, no ale z tego co widzę, to chyba będzie to bez sensu, bo jak będzie MyClub darmowy przez cały czas, to, to po co kupować PESA, jak można grać za darmo? A kasę, którą miałem wydać na, na grę, to mogę sobie wydać na piłki. I to też jest spoko. Konami Drugs. Z powrotem leci ta sama nuta, czy mi się wydaje, aż się napiję. Dzisiaj sporo nagrywania, jutro nie zapomnę. A w ogóle w czasie tego, w czasie tego, kiedy ja to nagrywam, a wy to oglądacie, trwa live charytatywny u Jacoba, jutro będzie u mnie w niedzielę Kamyk e, oraz Dev, także macie wszystko na naszych Facebookach, na streamach, wbijajcie, sprawdzajcie. Ja po prostu poczekam, aż to się wczyta, nie będę wam tego jakoś przeciągał. Także widzimy się za chwilkę, jak coś się tu zmieni. My Club Members, czyli to jest mój klub. Bardzo fajnie mi się podobają, bardzo ładne są te karty. Napastnicy na czerwono, obrońcy na niebiesko, pomocnicy na zielono i mamy bramkarza na żółto. Fajnie to wygląda, jak widzicie na razie najlepszy overallowo oczywiście Aguero, który jest wypożyczony. I mamy tutaj coś takiego też jak levele naszych zawodników. Możemy sobie naszych zawodników upgrade'ować. Jak to będzie działało, jeszcze zobaczymy. Zaraz to wszystko się okaże. Na razie przejdźmy dalej. W ogóle dostaliśmy jakąś darmową białą piłkę, wow. <laughs> To jest najgorsza piłka, ale zobaczmy, bramkarza jakiegoś tu mamy. E, Okej, i dostałem trzysta pięćdziesiąt pointsów, czyli jakby tak samouczek przechodzę teraz. No dobra, to wiem jak się robi. Okej, jesteśmy w naszym składzie. Tak wygląda moje ustawienie już teraz po przeniesieniu tego wszystkiego. E, że tak powiem, miałem powiedzieć na papier, ale chodzi o to, że widzimy teraz składzik, jak to się prezentuje. Aguero na ataku, oczywiście dziewięćdziesiąt overall. I powiem wam, że pierwsze wrażenie mam takie, że e, graficznie oni to poprawili. Bardziej, bardziej mi się to podoba. Właśnie tutaj mnie jeszcze uczą, co zrobić z zawodnikami, jak to wszystko zmieniać. Tego wam oszczędzę, zobaczymy się za chwilkę. No z tego co widzę, pierwsze spotkanie dotyczące właśnie jeszcze samouczka, zagramy sobie z komputerem. Także jestem ciekaw, czy później będę mógł sobie zagrać też a jeszcze inne spotkanie od razu online, ale dobra, zagrajmy sobie, o ten stadion mi się podoba w sumie. No albo na Marakanie zagramy, dlaczego by nie? Kick off. Ciekawe, czy Aguero tak z dystansu huknie ładnie. O, jeden zero i tu mamy cieszynki, które możemy sobie wybrać. Okej, jest taka, jest taka, jest też taka. A fajnie to można połączyć w ogóle. To jest chyba, powiem wam, że to jest za niski poziom. To jest za niski <laughs> poziom, to nie ma sensu. Po prostu zrobimy tak, że ja teraz poczekam, aż ten mecz się zakończy i potem wyszukam sobie przeciwnika online i tamten meczek zagramy sobie już normalnie. Tutaj widzicie, się można bawić, po prostu robić co chcecie, a w tym meczu się i tak nic nie trafi złego, bo mój przeciwnik, w tym wypadku komputer, raczej nie będzie atakował praktycznie w ogóle, więc postaram się strzelić jak najmniej bramek i utrzymać ten wynik po prostu i tyle.
Dobra, mecz dobiegł końca, dwa do zera. W ogóle nie musiałem praktycznie dotykać pada, więc taki poziom na początku w samouczku był ustawiony, ale teraz przejdźmy już do, do normalnego menu. No i postarajmy się zagrać normalny mecz online. O, i widzicie teraz, jak fajnie, jak level się fajnie wklepał. O kurde, i tak to wygląda, czyli im lepiej gra się waszymi zawodnikami, tym wyższy level mogą oni dostać. Ej, to jest zajebiste. I co teraz? Co ja tutaj mogę wybrać? Zobaczmy sobie na, mosze, na mojego na przykład Hadiego. Ja co ja mogę mu tutaj zrobić? O proszę, i dostałem jedną czarną piłkę jeszcze na koniec tego. O, ho, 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 ho. No dobra, darmowa czarna piłka. Jestem ciekaw, kto będzie w środku. To jest powyżej chyba osiemdziesiąt overall, o ile się nie mylę, albo osiemdziesiąt pięć, chyba osiemdziesiąt. Zobaczmy, same czarne, więc tutaj nie można... Nie biegnie, no niestety, ale uderzył tak fajnie. Czyżby to Carvajal, czy mi się wydaje? Zobaczmy. Cazorla, Santi Cazorla! siedemdziesiąt siedem on ma tylko tutaj? What? Dobra, teraz samouczek przenosi nas do treningu. Z tego co widziałem, można ustawiać po prostu karty trenerów przypisane do naszych zawodników i oni wtedy będą trenować. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Okej, czyli tutaj mamy naszego trenera. No i teraz muszę sobie przypisać go po prostu do mojego zawodnika, z tego co widzę, i on będzie się po prostu upgrade'ował. I bramkarz z levelu pięćdziesiątego awansuje na pięćdziesiąty drugi, co jest bardzo fajną opcją. Okej, po trzydziestu minutach samouczka i klikania dalej, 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 w końcu <laughs> mamy odkryte całe menu. No nareszcie, nie mogłem się doczekać po prostu, aż zagram. O, na razie są chyba serwery bardzo przeciążone z tego co widziałem i to też nie jest takie, takie łatwe. E, po prostu zagrajmy sobie teraz następny meczyk nie z komputerem, tylko dywizja dwunasta, no ładnie. Po prostu zagrajmy, w końcu chcę sobie zagrać. Także zobaczmy, jakiego przeciwnika mi trafi. dwunasta dywizja, tak już powiedziałem, oczywiście nie grałem jeszcze żadnego spotkania. No i wyszukajmy przeciwnika. O, coś jest, koleś, który ma identyczne takie same statystyki jak ja, więc będzie bardzo fajnie wszystko działać, mam nadzieję. Chodzi też o, o siłę klubu. E, mogę sobie zobaczyć, jaki on ma składzik. Zobaczmy, kogo on tutaj wybrał. Aguero, on wybrał Van Persiego na początek, więc tak zaczniemy. To będzie pojedynek dwóch napastników. Wybierzmy tylko sobie inne stroje, może czarne, żeby to też lepiej wyglądało wszystko i lecimy. Dobra, to pierwszy mecz online w PESA, pora zagrać. Jestem ciekaw, jak to będzie wszystko wyglądało, czy uda mi się wygrać to spotkanie, czy nie. Oj, wrzutka, nie, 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 jeden zero. No nie, super się zaczęło. Oj, piękne podanie do Aguero, Aguero w polu karnym, będzie bramka czy nie? Dlaczego po krótkim? Mogłem uderzyć po długim tak ładnie. Dobra, dawaj Aguero z główki tym razem. O, jakie nożyce fajne! O, teraz Aguero, to ma być bramka. Zablokowany.
Gol, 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 jest, ale mu spadło idealnie pod nogi. No i pięknie, mamy brameczkę na jeden do jednego, wracamy do gry. Oj, Van Persie w polu karnym, ale pięknie mój obrońca. No nie, co to miało być? Bramka stracona po rzucie rożnym. dwa do jednego tuż przed przerwą. Van Persie jest siwy w ogóle tutaj, nie wiem jak on wygląda teraz na żywo, ale też taki siwy jest? No nie, i mamy trzy do jednego, ale mnie koleś masakruje tym Van Persiem. Ja pomimo to, że, ma, że mam Aguero, to aż tak dobrze nie gram w tym spotkaniu jak on. Druga połowa przed nami, trzeba się wziąć do gry. Aguero, musisz tu cisnąć po prostu. Co to ma być to granie? Tak słabo. Tak jest, Aguero. Oj, faulowany chyba. Aguero, to ma być bramka. Tak jest! Jeszcze jedna i będzie remis. Dobrze, Aguero, tak masz grać. Ale piękna piłeczka do Aguero. Aguero już wjeżdża w pole karne. Aguero, zamarkuj to tutaj, tak i teraz z lewej, a może być prawa, lewa, słupek! No nie, pierwszy mój mecz P E S a i słupek od razu dobitka, na szczęście mamy trzy do trzech. U, bo bym się zdenerwował, jakby to był słupek i ta piłka by nie wpadła. Oj, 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 Van Persie praktycznie sam na sam, jaka interwencja mojego obrońcy! Koniec spotkania, trzy do trzech, niestety nie udało się wygrać, ale udało mi się wyrównać, chociaż byłem w gorszej sytuacji. Aguero naprawdę w drugiej połowie jak najbardziej pozytywnie. Zajrzyjmy sobie jeszcze do menu, jak to wszystko wygląda na sam koniec. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym krótkim odcinku z P E S a, darmowego P E S a, który naprawdę bardzo mi się podoba. I powiem wam, że to menu jest bardzo ładne, bardzo fajnie to zrobili. Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków oczywiście z tego, zostawcie lajka, zapraszam was też do pogrania sobie na PlayStation cztery, chociażby właśnie w tego P E S a, możecie sobie go pobrać za darmo, oczywiście tak jak mówiłem. Dajcie znać, jak wam się grało. Trzymajcie się, widzimy się kolejnym razem, na razie i piona.